Dzień doberek, Przegląd Offline. Skończyliśmy na kasecie Srunaj S180, ale okazał się on DU S195. I mieliśmy tam dokładnie to. Kombi do Pontrombi.
Łysy z kombi dupą trąbi.
Słodkiego, miłego Żyda.
Gorzkiego wódeczki picia. Esperal mam do zaszycia.
Dobra, zobaczmy, jaka to jest data. Wleciał nadpis. Dalej kombi do Pontrombi.
Tak.
Jak na mono jest nawet ciekawa jakość dźwięku, bardzo dobra. Czy mi się wyjebało CMD właśnie?
Tak.
Nie, nie wyjebało się.
O,
Według daty 25.06. Także mamy 24 do 25 już.
I oczywiście.
I zaraz to będzie północ, także zaraz będzie 26. Jak na minutę to nawet ładnie się zgrało.
O, napis na kolejny Polsat, tym razem trochę nowszy, 2006 rok.
SK Hit Squad to już nowszy Polsat. Odbija się inny kanał, widzę oznaczenie wiekowe. Ściągaj dzwonki. O, jak zapomnieć.
Lepiej dzwonki niż ja.
14.08. Czy to nie jest czasem pierwszy dzień tego logo?
<clears throat> Oho. Czyżby?
Ściągnij dzwonek, ściągnij dzwonek. A nie, przepraszam, to program dla dzieci, więc nie mogę.
Dobra, to nam wleciał nadpis.
Więcej Polsatu.
To, co mieliśmy na Polsacie, to było Top Trendy SK Skład 2005. Najpewniej.
Mhm. A tutaj to nie wiem.
A tu mamy coś innego. Mignął mi na teletekście 19.08.
A już sprawdzam. 19 sierpnia 2005, Wikia. To by się zgadzało, bo to będzie festiwal jedynki w Sopocie, Przeżyj to sam, czyli przeboje z przebojami. I były dwie części. Pierwsza o 20:10, druga o 21:15, a potem jeszcze był koncert Craiga Davida.
O, teraz się pokazało. 21:50.
Czyli część pierwsza.
Tak, czyli druga.
Już druga? Aha.
Wleciał nadpis na coś innego chyba. Jest inne oznaczenie.
Festiwal piosenki jedynki w Sopocie, przeboje lata z jedynką. 20 sierpnia.
Upewnimy się. Oj, prawie puste VBI, co się stało?
Ła. Oho.
Możesz nie ciąć mi systemu. 9.09 piątek.
O proszę, 9 września.
Co?
To jest inna data.
Już to sprawdzam. Festiwal Jedynki w Sopocie na bis?
Tak. 21:55.
Zgadzałoby się ze sceną, ale ten teletekst jest w tak kurwa gównianej jakości, że nie odczytam godziny. Spodziewałem się bardziej teledysków po tej kasecie niż występów scenicznych, ale dobra.
No czasami jak widać tytuł bywa zdradziecki.
Ja mam nadzieję, że nie pytałeś się Cibo, czy jak będąc singlem kupujesz Cibo Family, czy to jest zbrodnia.
Matko jedyna. Mamy napiski.
<laughs>
Coś przeczuwam, że pójdzie kolejny nadpis.
Też coś tak przeczuwam, ale może się zaskoczę pozytywnie. Nadpis na dwójkę.
Nadpis na dwójkę.
To jest ta sama data.
Ta sama?
Tak. Dziesięciolecie zespołu Myslovitz koncert poleciał o 22:45.
9.09, czyli się zgadza. Jedynka.
Proszę bardzo. <laughs>
To już musi być inna data.
To ja już zabieram się za sprawdzenie.
Czy możesz mi zabierać to BBC sprzed mordy? Koniec kasety. Dobra, nic z tego teletekstu nie rozczytam, także to było na tyle z przeglądu offline. Jeżeli oglądacie na żywo, zapraszamy na przegląd online.
Patronatem przeglądu będzie Radio Chuj i TV Pierdolonia. Zapraszamy serdecznie.
Dokładnie. Dobranoc.